Ejo. Dziękuję Wam za pamięć. Wszystkie życzenia. Ja mam przepiękne urodziny. Dzisiaj bardzo wcześnie rano wstałam. Tak mnie załatwił instruktor. Zaczynam właśnie kolejne. Dzisiaj szykuje się naprawdę wspaniały dzień. Jest moc atrakcji. Później Wam pokażę, w jakim fajnym pensjonacie mieszkam. Właśnie zjeżdżają się moi przyjaciele. A tymczasem spadam <laughs> pojeździć. Cześć!
Cześć Dorota, jak tam?
Jak tam?
Wszystko dobrze, a u ciebie?
No, ja tu widzę, jakie te śnieżne kwiaty mi, rozumiesz, do, do, do stóp rzucasz urodzinowe. Widziałeś?
Widziałem.
Idziemy?
Tak.
Prosto ze stoku, pyk. Jest pięknie, mają własne jacuzzi na dworze, sauny, przepiękne apartamenty z kilkoma pokojami, widokiem. Zaraz wam pokażę. Mój pierwszy, a nie, pierwszy nie, ale prezent taki do rąk własnych. Ha! Jest światło, jest czysto. Tu mamy jedną sypialnię, tam już była druga. Tu jest trzecia. O, czeka nas dzisiaj też spa. Fajny salonik, piękny widok przez okno. Sztos. <laughs> No i to jest jakby najlepszy widok. Jakkolwiek. Tak? Od y, mamy Wandy dostaliśmy, dostaliście takie piękne kubreczki, tak? Na urodziny. Bardzo są zachwyceni. To są modele urodzone. Entuzjazm sto. Boże kochani, zobaczcie. To mój pierwszy tort, a będzie chyba kilka. Przepiękny. Bez cukru, bez glutenu i bez laktoza. Wygląda pysznie. Jeszcze tą świeczkę ino należy zapalić.
Świeci coraz jaśniej. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Bo ja ci się
Niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz.
Tak. Brawo! O Jezu! O, jak ci to wyszło? Dobra, słuchajcie. Zdro, za zdrowie jeszcze nie.
To jest super.
Woo! A świeczuszka nie ma. Oh my god, to jest dom nad wodą! Nie wierzę! Jezu, piękny.
W życzeniach od nas też jest domek nad wodą.
O!